Witam, tu Andrzej Ejser, wasz YouTube. Witam na moim kanale. Jesteśmy znowu na Zielonej. Ja wiem, może to nudne, ale Zielona, Leśnictwo Zielona nad Węgierską Górką w masywie baraniogórskim to cudowne miejsce. Poza tym spędziłem tutaj jako gospodarz tych lasów aż 20 lat. Wiem, że się powtarzam. Natomiast pogoda dzisiaj niezła, mniej wieje. Cieszę się, że jestem znowu w tym miejscu. Chciałem znowu pokazać Wam może te same widoki, ale z innego ujęcia. Oczywiście jesteśmy w Buczynie, na stoku góry Żarek. W dole Dolina Soły. No i przepiękny widok na Beskid Żywiecki. Patrzymy oczywiście z Beskidu Śląskiego, bo masyw baraniogórski jest w Beskidzie Śląskim. Soła jest granicą między Beskidami. Panorama Beskidu Żywieckiego to jest wycinek Beskidu Żywieckiego. Babiej Góry dzisiaj nie widać, jest w chmurach, ale widać wiele gór nad Bystrą, Cięciną, Żabnicą. Wiele, no sporo. Widać Przypór, Skole, Magurę, Kiczorę, Kotarnicę, Romankę, Abramów. Niektórzy mówią Abrahamów i również Jabramów. Widać Halę Pawlusią. O, tam jest hala Pawlusia na tym siodle. Widać kopułę Pilska, widać Rysiankę, widać Lipowską, widać Redykalny Wierch Prusów. Oczywiście w dole Żabnicę, W drugiej dolinie Cięcinę, dalej Brzuśnik, no i fragment Węgierskiej Górki. Jesteśmy w pięknym lesie bukowym, który już zaczyna się zmieniać. Jeszcze nie osiągnął szczytu ferii barw złota i purpury, ale niedługo to się stanie. W leśnictwie Zielona znajduje się mnóstwo murów skalnych. Są to takie mury skalne położone w poprzek stoków. Tworzą takie różne ostępy, osuwiska, wychodnie. Jest wiele kilometrów murów skalnych. Są również schroniska podskalne i nieduże jaskinie. Jest to tak zwany flisz karpacki. Warstwy geologiczne piaskowców, warstwy krośnieńskie, magurskie. Ja nie jestem geologiem, ale dla geologów te nazwy pewnie dużo znaczą. Nie ma piękniejszej pory roku niż jesień w Beskidach. Wśród tego piękna, wśród wspaniałych grzybów jadalnych, prawdziwków, koźlarzy, podgrzybków, rydzy, kurek, kani, czają się również niestety bardzo silne trucizny. Właśnie w tym miejscu spotkałem malutkie muchomory sromotnikowe.
Zrobię kiedyś film na temat odróżnienia muchomora sromotnikowego od innych muchomorów, ale co ważniejsze, od kani, czyli sów, i od pieczarek. Miłego dnia. Pozostańcie z tymi pięknymi widokami w sercu. Bywajcie. Oglądajcie. Do zobaczenia.